Dzień dobry, witajcie w kolejnym filmie. Wrzucam na początek takie urywki weekendowe, ponieważ w sobotę była piękna pogoda, to spędziliśmy trochę czasu na zewnątrz. Ja przeważnie nie biorę się za takie prace ogrodowe, bo tym zajmuje się mój mąż, no ale czasem też mam ochotę coś zrobić, trochę się poruszać na ogrodzie, a zwłaszcza przy takiej pięknej pogodzie. Tutaj widzicie jeszcze takie resztki traw ozdobnych, ich już obecnie w tym momencie nie ma, zostały ścięte na, na zimę. Nasze zapasy drzewa też do kominka tutaj się znajdują, więc jak zrobi się zimno, to zaraz uruchomimy kominek. Ja w sobotę rano przeważnie przygotowuję jakieś zdrowe śniadania. My z mężem przeważnie robimy sobie taki detoks i od rana już nie pakujemy w siebie jedzenia, tylko robimy sok, więc przygotowuję tutaj różne składniki, no i ciśniemy. Po tej porcji witamin biorę się za przygotowanie chleba. Przeważnie piekę taki chleb raz w tygodniu, na weekend. To jest taki chleb pszenno-żytni, na żytnim zakwasie. Po różnych udanych i nieudanych próbach wreszcie udało mi się dojść do wprawy z tym chlebem. I teraz wychodzi naprawdę pyszny. Tutaj go wygładzam, nakrajam takie paski, żeby fajnie się upiekł. No i później zobaczycie już efekt końcowy w dalszej części filmu.
Jajko, cukier, mąka i
Cukier i um, tutaj jest tutaj jest cukier.
Tu jest cukier waniliowy.
Cukier waniliowy.
Tu, a tu jest zwykły cukier.
A tutaj jest
Tu jest proszek do pieczenia.
Proszek do pieczenia.
proszek do pieczenia.
Mhm.
No i
Składniki zostały objaśnione przez moich pięcioletnich pomocników, ale jest to taki klasyczny przepis na muffinki, nic szczególnego, znaleziony w internetach, więc mieszamy teraz suche składniki z suchymi, mokre z mokrymi, a później połączymy wszystko razem. Wymieszali mi ciasto na muffinki naprawdę bardzo dobrze. Wszystkie składniki super zostały połączone. Następnie poukładaliśmy wszystkie papilotki. Ja używam takich wielorazowych silikonowych papilotek, żeby za każdym razem nie wyrzucać. Powlewaliśmy do foremek ciasto i muffinki zostały upieczone. Teraz czas na ozdabianie. Ozdabiamy czekoladą. No i czas na degustowanie. Wyszły naprawdę bardzo dobre. Spacer zaliczony. Staram się chodzić na takie spacery codziennie, zabierać ze sobą dzieci. To jest naprawdę fajna sprawa. Czy Wy słyszycie, jak ten chlebek super chrupie? Naprawdę wyszedł bardzo fajny, przepyszny, chrupiący na wierzchu, w środku no taki normalny jak chleb, ale ta skórka naprawdę wyszła genialna. Sezon kominkowy rozpoczęliśmy hucznie, fajerwerkami. <laughs> Zostały jeszcze po zeszłorocznym Sylwestrze, więc dziś na otwarcie sezonu kominkowego przydały się świetnie. Od razu w domu zrobiło się ciepło, miło i naprawdę przytulnie.
W niedzielę postanowiłam upiec moje ulubione ciasto, zarówno do jedzenia, jak i do robienia go, czyli szarlotka sypana. Genialne ciasto, które robi się migiem. Można przygotować sobie te składniki nawet poprzedniego dnia, trzymać w jakimś pojemniku, ponieważ to są suche składniki, mąka, cukier i kasza manna, trochę proszku do pieczenia. Nie wymaga to w ogóle przygotowywania ciasta, ucierania go czy wyrabiania. Po prostu łączy się w misce suche składniki i sypie się je do foremki, więc jest to naprawdę genialna rzecz. Potrzebne jest jeszcze do tego masło i jabłka. Ja używam takich jabłek własnoręcznie przygotowanych jeszcze w lecie. No i odrobina jeszcze cynamonu do tego można też dorzucić. Ta szarlotka naprawdę wychodzi genialna. Kto jeszcze nie próbował, to polecam. Zostawię Wam w opisie filmu przepis na nią, ponieważ jest warta spróbowania. Zobaczcie, wyszła pięknie upieczona. Dzieciaki nie mogły się już doczekać, więc tutaj ją rozkrajam. Jest chrupiąca na wierzchu, w środku jest przepyszna, mięciutka, naprawdę bardzo fajne ciasto. Dzień dobry, witam się z Wami w poniedziałek. Zaczynamy nowy tydzień. Mam spokój i ciszę w domu, więc mogę coś spokojnie teraz nagrać. Przygotuję sobie teraz moje śniadanie i będę gadać tutaj do Was. Dobra, dzisiaj robię sobie sałatę, jak przeważnie. Zostało mi trochę z poprzedniego razu, więc dzisiaj sobie wykorzystam takie różne resztki do zrobienia mojego śniadania.
Weekend minął nam całkiem fajnie, nawet szczerze powiem, że nie przepadam za takimi długimi weekendami, bo po prostu no, czasem bywa nudno, czasem nie każdy ma dobry humor i tak dalej, i tak dalej. Jednak jak to życie się toczy takim normalnym trybem, to ym, zawsze jakoś to idzie tak dynamicznie. Czasami różnie bywa, ale nawet y, wszystko ułożyło się fajnie, była w miarę fajna pogoda i naprawdę można było i coś zrobić, tak jak widzieliście, i trochę odpocząć, trochę wyjść na jakiś spacer i oj, nawet coś porobić w ogrodzie. U nas ogród już został uśpiony, że tak powiem, przeszedł w stan wegetacji zimowej. Dużo rzeczy już zostało zrobionych, przyciętych, dociętych i tak dalej przez mojego męża. My tutaj w, przy naszym domu w ogrodzie mamy taki, taki ogród warzywno-owocowy, niewielki. Zaczęliśmy go robić ile? Dwa lata temu. Także jesteśmy takimi początkującymi ogrodnikami. Ale naprawdę skorzystaliśmy z tego i no, dzięki temu, że jest trochę niewykorzystanego takiego miejsca w ogrodzie, to możemy po prostu coś tam działać i dzięki temu mieć też trochę swoich rzeczy, typu jakieś tam pomidorki, marchewki, ogórki, porzeczki, jabłka i tak dalej, i tak dalej. Więc ten ogród już został częściowo zamknięty na zimę. No i właśnie trzeba go było też do tej zimy trochę tak przygotować, trochę rzeczy w nim porobić, wyczyścić wszystko, powywozić i tak dalej, całą tą zieleninę, ile tego się zbiera, tych gałęzi, tych liści, to jest po prostu niewiarygodne. No ale trzeba coś z tym robić. Ja przez weekend też trochę podziałałam kuchennie, ponieważ, no tak jak Wam kiedyś mówiłam, nie kupuję żadnych słodyczy, w tygodniu też raczej nie jemy nic słodkiego, chociaż no pewnie, że zdarzają się jakieś sytuacje wyjątkowe, bo trudno też taki sobie jakiś kaganiec nałożyć i, i tak się go trzymać strasznie. Ale staram się, żeby to jednak, żeby jednak nie było tych słodyczy w domu. Natomiast w weekend coś tam przygotowujemy, także zrobiliśmy muffinki z dzieciakami.
No i ja przygotowałam właśnie tą szarlotkę, na którą Wam zostawię pod filmem przepis. Ja tą szarlotkę pierwszy raz jadłam już parę lat temu u mojej koleżanki. I po prostu, ponieważ ja nie, nie lubię generalnie rzeczy, które trzeba robić pół dnia, mieszać milion składników i wyrabiać, tutaj przełożyć, tam przesunąć, tam tutaj coś zrobić, w osobnej miseczce coś innego zrobić i tak dalej, i tak dalej. Schodzi na tym po prostu parę godzin. Więc jak skosztowałam tą szarlotkę u mojej koleżanki, ona mi naprawdę od razu posmakowała, była przepyszna. No i stwierdziłam, że jeżeli jeszcze ją się robi w, w jednej misce, no to już w ogóle będzie to ciasto moich marzeń. No i okazało się, że nie dość, że się robi w jednej misce, to jeszcze się w ogóle ciasta do niej nie, nie robi, tylko po prostu się sypie na, na tą jakąś tam blaszkę czy tortownicę proszek, tak jak leci. No więc zaraz na drugi dzień, jak wzięłam sobie przepis od, od koleżanki, zrobiłam, wszystkim w domu posmakowała i teraz robię ją, no może nie jakoś tam często, ale zawsze jak powiem hasło szarlotka, to wiadomo, że będzie to szarlotka sypana. Dobra, jeszcze orzechy. Orzechy i migdały do mojej sałatki. Moja skrzypiąca szafka. Super, dzisiaj się właśnie mam zamiar za tą szafkę, która jest tam za mną, yy, zabrać. To jest taka moja spiżarnia, więc muszę w niej zrobić yy, porządek, bo już dawno yy, nie robiłam w niej czyszczenia. Muszę ją trochę przejrzeć, sprawdzić, czy wszystko się tam nadaje dalej do jedzenia, czy się nie przeterminowało. Dobra, moja sałata gotowa, więc idę zajadać, a my się widzimy później. Ok, śniadanie zjedzone. Energia od razu we mnie wstąpiła, więc zabieram się za działanie. Za mną tutaj już znajduje się otwarta szafka spożywcza, taka moja mała spiżarnia i taka moja mała narnia, bo jak widzicie, to jest półka narożna, w której znajdują się półki, czyli chyba najgorsza opcja, jaka istnieje, jeśli chodzi o wygodę użytkowania tej szafki. Ale z drugiej strony jest naprawdę, naprawdę pojemna. Tam można zmieścić masę rzeczy.
I jest to naprawdę fajna opcja, ale właśnie jeśli chodzi o użytkowanie i dostanie się tam w te kąty, tam na sam koniec, żebym mogła coś wyjąć, to ja nieraz muszę po prostu wejść prawie że do tej szafki, wczołgać się i, i coś tam z niej wyjąć, albo po prostu wyciągać wszystko, co jest z przodu, więc wiadomo, no tam z tyłu są rzeczy, które są rzadziej używane. Z przodu mam takie rzeczy, które są e, używane tutaj na co dzień i, i tak, żebym miała do nich łatwy dostęp. Ale mimo wszystko uważam, że mogę zrobić to jeszcze lepiej i tak no lepiej to wszystko zorganizować. Więc zaraz zabieram się za wyciąganie wszystkich tych rzeczy, przejrzenie, sprawdzenie dat przydatności. Muszę tą szafkę całą wymyć i od nowa ją zorganizować, więc przygotuję sobie zaraz wszystkie pojemniki, półki wstawiane, te ikeowe, które właśnie mam zamiar wstawić do tej, do tej szafki i mam nadzieję, że uda mi się to jakoś fajnie wszystko zorganizować. Ale szczegóły tego mojego procesu <laughs> sprzątania i organizowania pokażę Wam już w następnym filmie, ponieważ tym razem zajęłoby to już zbyt wiele czasu, więc szczegóły nagram, ale zostawię na piątek lub sobotę, bo nie wiem, kiedy ten kolejny filmik wjedzie. Więc tutaj będę się już z Wami żegnać. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną podczas tego filmu. Mam nadzieję, że się Wam spodobał. Jeśli tak, to będzie mi bardzo miło, jak zostawicie łapki w górę, jak zostawicie subskrypcję, bo jak widzicie, moja liczba subskrypcji jest jeszcze bardzo, bardzo mała. Wiem, że to są moje początki, więc czekam cierpliwie. Na pewno będzie lepiej. Więc życzę Wam wspaniałego tygodnia i widzimy się kolejnym razem. Do zobaczenia.